Witam wszystkich serdecznie na kanale Auto Import Nieporęt. Prezentacja Toyoty z bardzo niskim przebiegiem, z bardzo dobrą historią. Czy warto takie auta prezentować? Uważam, że tak. Warto Wam pokazywać, że można takie auta po prostu sprowadzić, kupić w Szwecji i się cieszyć z bezawaryjnego samochodu, który jest po prostu pewny. Toyotka Auris 1.6 benzyna, nie hybryda, 132-konna benzynka VVT na łańcuchu, mega niezawodny silnik, skrzynia manualna sześciobiegowa, 2013 rok produkcji i bardzo niski przebieg i bardzo dobra historia. Przebieg, słuchajcie, niecałe 62 tysiące kilometrów, jak na 10-letni samochód uważam, że jest to bardzo, bardzo dobry wynik, ciężki do powtórzenia. Jeden, jedyny właściciel od nowości w Szwecji tym samochodem jeździł, osoba prywatna, nie żaden samochód pofirmowy. Ogólnie auto bezwypadkowe, bezszkodowe, nic w tym samochodzie, słuchajcie, nie było malowane. Każdy zaraz powie, że Toyota ze Szwecji na pewno od spodu wygląda słabo. No tutaj muszę Was niestety zmartwić, tych wszystkich hejterków, że samochód był zabezpieczany, ostatnia konserwacja podwozia była wykonana w 2017 roku i jest na to też oczywiście dokument, certyfikat. Ten certyfikat polega na tym, że co 4 lata czy co 3 lata powinno się taką konserwację generalnie odnawiać. Tutaj powiem Wam szczerze, naprawdę to podwozie wygląda bardzo ładnie, więc nawet nie musi nowy właściciel tego robić. Po czym poznać samochód, że ma bardzo niski przebieg? No pierwsza rzecz, która się powinna rzucać, szczególnie przy autach ze Szwecji, jest to, że auto ma po prostu jak nowe lampy, zero uszkodzeń, zero jakichś odprysków. No już nadmienię, że tym autem jeździła starsza osoba, ale to już może mniejsza z tym, znaczy starsza, może nie jakiś tutaj, wiecie, dziadek 80-letni, ale osoba w wieku między 50 a 60 lat, czyli nazwijmy to doświadczona osoba. Auto jest wyposażone w system dogrzewania DEFA. Tutaj macie podłączenie do prądu. Podłączamy sobie kabel. Auto ma w misce olejowej grzałkę. Jak podłączymy do prądu, to ta grzałka nam grzeje właśnie miskę olejową. Auris, za co jest kochany przez klientów? Za to, że po prostu się nie psuje. Oczywiście wersje hybrydowe są bardziej pożądane i są jeszcze droższe. Tutaj hybryda nie była po prostu nowemu właścicielowi potrzebna. Auto zostało sprowadzone na indywidualne zamówienie i jest to drugi samochód w tej rodzinie, który został przeze mnie sprowadzony i drugi Auris. Poprzedni Auris to była wersja hybrydowa, a teraz sprowadzamy samochód z silnikiem 1.6 benzynowym w dosyć takiej, wiecie, zwykłej wersji, nie żadnej jakiejś nadmuchanej, wyposażonej. Tutaj liczył się przebieg, stan Cena nie do końca się liczyła. Tutaj właśnie najważniejszy był przebieg, stan i to, żeby ten samochód był bezszkodowy i jeden właściciel. I takie podejście mi się podoba, bo kupujemy samochody właśnie w takim stanie jak to auto, czyli kompletnie bez żadnych zastrzeżeń. To auto nawet nie ma żadnych drobnych zarysowań. Jedyną rzecz, którą tutaj musiał dołożyć klient, to dokupił opony zimowe i też zobaczcie, dokupił naprawdę bardzo ładne opony premium Pirelli zimowe. Nówki sztuki założyliśmy, opony letnie są spakowane do środka, także pokażę Wam pokrótce, jak wygląda to auto w środku. 60 tysięcy przebiegu, także po aucie to też w środku widać. Opony letnie są w takim stanie praktycznie jak nowe, no ale jakie mają być, jak samochód ma bardzo mały przebieg. No i generalnie tak, plastiki tutaj nic nie jest w tym samochodzie zużyte. Toyota nie słynie, wiecie, z jakiegoś super turbo wykonania w środku, no ale te samochody nie są marką, znaczy Toyota nigdy nie była marką premium, jeżeli chodzi o samą Toyotę. Tak wygląda wnętrze samochodu. Jest to wersja, tak jak już mówiłem, dosyć taka podstawowa, chyba Active ona się nazywa. Nawet mamy, zwróćcie uwagę, plastikową kierownicę, nieskórzaną, ale zobaczcie, w jakim stanie ta kierownica jest. I samochód, możecie mi wierzyć lub nie, nie był czyszczony, nie był nawet odkurzany, tak jak przyjechał, tak jest. Kupiony od takiego komisu, małego dealera, nie był to dealer Toyoty. Przebieg dokładnie widzicie 61 610. Co z ważnego z wyposażenia? Na pewno fajna rzecz to jest skrzynia manualna sześciobiegowa. Pomaga nam generalnie w oszczędzaniu paliwa, szósty bieg, nadbieg. Mamy grzane fotele, zobaczcie, no jeszcze w takim starym stylu. Mamy klimatronik, ale jednostrefowy. Tutaj ustawiacie sobie temperaturę. Jest tryb auto, czyli jest to klimatronik. Radyjko, sterowanie radia z kierownicy i tak naprawdę tyle z wyposażenia. Auris w środku wygląda praktycznie każdy tak samo, także tutaj nie ma za bardzo co pokazywać. Przechodzimy do dokumentacji i pod maskę. Tak wygląda 1.6, 4 cylindry na łańcuchu, Valvematic, czyli tutaj mamy taką zmienną fazę rozrządu. Generalnie silnik kompletnie bezobsługowy, naprawdę jednostka, która przejeździ niejedną nowoczesną benzynę na wtrysku bezpośrednim. Tutaj macie wtrysk zwykły, pośredni. No Toyota jak wykonuje samochody, to widzicie, no nie ma wygłuszenia, nie ma podnośników. Tak to zawsze niestety w Japończykach jest, z tym trzeba się po prostu pogodzić. To nie jest żaden, wiecie, jakiś też turbo minus. Mniej skomplikowany samochód niż hybryda, aczkolwiek hybrydy też się kompletnie nie psują, także tutaj jak ktoś ma większy budżet, może sobie oczywiście kupić wersję hybrydową, wtedy mamy tam silnik 1.8, który też jest równie udany. Przechodzimy do dokumentacji. Dokumentację mamy oczywiście w środku, jest komplet kluczy do tego samochodu. No wszystko tak, jakbyście odbierali z salonu. Jeszcze Wam powiem o jednej rzeczy, bo tutaj macie taką grzałkę, taki farelek, to jest taki patent właśnie, jak podłączymy z przodu kabel do prądu, to mamy przedłużenie tutaj zasilania i Szwedzi sobie tą właśnie grzałkę uruchamiają, jak mają auto podłączone do prądu i sobie tym właśnie dogrzewają wnętrze, czyli takie webasto na prąd. Co mamy, słuchajcie, tutaj z Z historii mamy właśnie to zabezpieczenie, zobaczcie, Dinitrola, taka firma, która w Szwecji zajmuje się właśnie zabezpieczeniami. Czekajcie, zdejmę sobie rękawiczkę. Kluczyki to już pokazywałem, czy nie pokazywałem, no dwa praktycznie jak nowe. To jest certyfikat zabezpieczenia właśnie podwozia z jakimś tam paragonem. Koszt, słuchajcie, też Wam pokażę, bo jest faktura. 7800 koron. No także nie mało, nie mało. Tutaj poprzedni właściciel zainwestował i bardzo dobrze zainwestował, bo ten samochód naprawdę od spodu wygląda dużo lepiej niż inne Toyoty, wręcz wygląda, powiem szczerze, idealnie. Tutaj macie, kiedy została wykonana to zabezpieczenie, no i certyfikat, faktura, no chyba nic więcej Wam nie potrzeba. Auto od nowości serwisowane w Toyocie, wszystko na bieżąco zrobione. Ostatni serwis, słuchajcie, wykonany tutaj mam w styczniu 2023 roku. Także w styczniu będzie można sobie zrobić generalnie serwis. I tutaj mamy, słuchajcie, wpisany serwis dokładnie 11 tysięcy koron. Dosyć duża kwota. Zaraz zobaczymy, co tutaj było robione. 13 stycznia 2023 roku. Szukam, słuchajcie, przebiegu, bo tutaj był odnotowany gdzieś. Tutaj 58 874. Także zaraz zobaczę, co tutaj oni robili w tym serwisie i Wam powiem. Słuchajcie, tamta faktura to jest faktura gwarancyjna i tylko są podane koszty. Tutaj jest serwis wykonany, także ten serwis jest na 2300 koron i tutaj mamy zrobiony serwis olejowy 0W20, zalany olej. A tutaj, słuchajcie, to dotyczy wymiany reflektora, dlatego jest taka kwota duża i to jest wymiana gwarancyjna. Zostały reflektor lewy przedni wymieniony. Prawdopodobnie, bo to jest LEDowy do jazdy dziennej, prawdopodobnie dlatego, że coś się z tym reflektorem stało i na gwarancji zostało to wymienione przez producenta. Może akcja serwisowa dotyczyła tego generalnie samochodu. Co więcej, auto w takim kolorze, tak jak widzicie, takim złotawym, wpadającym może w jakiś beż. Ja się na kolorach generalnie nie znam. Dlaczego auto nagrywam? No bo teraz będę jakieś takie krótkie pewnie nagrywki robił, żeby Wam też pokazać, jak fajne samochody można w jak fajnym stanie ściągnąć ze Szwecji. Tak jak już mówiłem, jeden właściciel i cały samochód tutaj w oryginale bezszkodowy z bardzo niskim przebiegiem. 61, powtórzę, tysięcy kilometrów, 2013 rok. Podwozia chyba nie mam nagranego, także nie będę Wam wrzucał, bo nie zdążyłem, pewnie w nocy robiłem przegląd, znaczy już wieczorem i nic nie nagrywałem. No ale podwozie tutaj nasz nowy właściciel widział. My zresztą też robiliśmy oględziny tego samochodu i auto po prostu wygląda od spodu bardzo ładnie. Zresztą może zaraz nagram, to pokażę Wam tutaj na placu.
Deep in the dark, down on my knees, I've seen things that you wouldn't believe. I was lost.
Będę już jechał na stację diagnostyczną, tak Wam pokazałem. No generalnie jak na Toyotkę to wygląda wzorowo, 10-letnia Toyota ze Szwecji. Przypominam, auto było też garażowane, to też jest ogromna zaleta tego, dlatego tak to podwozie wygląda. Także co, robimy małe podsumowanie i za chwilkę wydajemy tak naprawdę Toyotę, co możecie zobaczyć u nas na Instagramie, bo u nas na Instagramie wszystko dzieje się w czasie rzeczywistym. Kolejna krótka prezentacja, tym razem Toyota Auris, która za chwilkę tak naprawdę odjedzie do nowego domu. 2013 rok i tylko 61 tysięcy kilometrów przebiegu. Czy to możliwe? Oczywiście, że możliwe, ale takie auto, słuchajcie, odpowiednio kosztuje drożej niż samochód z przebiegiem 180 tysięcy po jakimś Uberze czy po czymś. Poczekajcie, sobie przetrę. Także jeżeli macie odpowiedni budżet, to taki samochód z silniczkiem benzynowym 1.6 możecie kupić w bardzo, może niekorzystnej cenie, ale przynajmniej kupujecie samochód pewny z potwierdzonym przebiegiem i to się generalnie liczy według mnie. Za to płacicie i nie ma co się, słuchajcie, tutaj szczypać z tym, że nie wiem, zapłaciliśmy więcej i przed sąsiadem to ukrywać, bo to nie o to chodzi. Zacznijmy się tym chwalić, że kupiliśmy samochód, którego się tak naprawdę nie da kupić. Kupiliśmy auto z niskim przebiegiem potwierdzonym od pierwszego właściciela i tym powinniśmy się chwalić. Ja nie wiem, dlaczego w Polsce jest coś takiego, że chwalimy się tylko tym, że coś kupiliśmy okazyjnie, że tanio, a nie do końca dobrze. Chwalmy się tym, że wydaliśmy oczywiście troszeczkę więcej pieniędzy, bo ten samochód po prostu kosztował dużo więcej. Gdybyśmy tego auta w ogóle od razu nie zarezerwowali, słuchajcie, w Szwecji, to ten samochód by się od razu sprzedał. Także musieliśmy bardzo szybko działać i tutaj kupowaliśmy już drugie auto dla tego klienta, dlatego rozmowa była to zupełnie inna. Wiedział już, jak to wygląda i wiedział, że też wcześniej, jak szukaliśmy hybrydy, też musieliśmy bardzo szybko działać. I tutaj też dzięki temu, że zadziałaliśmy szybko, to ten samochód de facto po prostu kupiliśmy. I można takie auto po prostu sprowadzić ze Szwecji czy z innego kraju. Ja nie mówię, że tylko ze Szwecji oczywiście, bo też importujemy auta z innych krajów, ale naszą specjalnością jest oczywiście rynek szwedzki i taką Toyotkę zabezpieczoną od spodu z bardzo ładnym podwoziem też można kupić w dobrym stanie. No w dobrym. To jest ten samochód jest praktycznie w idealnym stanie. Tutaj nie ma się kompletnie do czego przyczepić. Pełna historia serwisowa, jeden właściciel, niski przebieg. Czego tu chcieć od życia więcej, znaczy od tego samochodu. Ja za chwilkę szykuję dokumenty do wydania, czekam na klientów, wydaję, a z Wami się żegnam i widzimy się w kolejnych prezentacjach. Pewnie będą troszeczkę krótsze, bo ostatnio za długie te prezentacje u mnie wychodzą, a po co mamy tak dużo gadać o samochodach, jak można to troszeczkę bardziej zwięźle przekazać. Trzymajcie się na razie, pozdro.